Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy. Gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą.
Jezus mówi o drzewie figowym, które rozkwita, zapowiadając lato. To przypowieść o znakach czasu. Bóg nieustannie działa w naszym życiu. Przychodzi nawet w najmniejszych rzeczach. Każdy dzień jest pełen Jego znaków. Uśmiech dziecka, życzliwy gest, siła, którą daje, by przejść przez trudność. Czy mamy czas, by się zatrzymać i to zobaczyć? Jezus przypomina, że Jego słowa nigdy nie przeminą. Może warto w tym tygodniu częściej sięgać po Ewangelię i pozwolić, by Jego słowo odnawiało nasze serca.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.